Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy poniedziałek jeszcze ochrypłym głosem. Samopoczucie takie, wiecie, nie chcę na razie krakać ani nic mówić. Zobaczymy w ciągu dnia. Dziś na śniadanie to, co znalazłam. <laughs> Jeszcze po pieczywo nie idę, bo nie czuję jeszcze się na siłach, żeby iść, a samochodem nie będę jechała, wiecie, do Dino, jak mam, nie wiem, 3 minuty drogi, no tak średnio, ale <clears throat> do Torunia i tak muszę jechać, także chlebek, rzodkiewka i serek łaciaty, jeden skończony, drugi zaczęty. Powiem Wam, że ostatnio bardzo mi zasmakowały te właśnie serki, bo te z Biedronki śmietankowe, muszę Wam powiedzieć, one się takie dziwne, jak taka kaszka zrobiły. Także no dla mnie średnie, ale te całkiem spoko. I głównie kupuję je w Dino. I wlatuje drugi posiłek, zobaczcie, po prostu pełny, aż mi się wszystko wylewało. Musiałam jeszcze sobie upić, <clears throat> bo troszeczkę miałam w garnku. Co my tutaj mamy? Owsiankę, słuchajcie. Ja kupuję z Dino te <clears throat> drobniejsze płatki. Najlepiej mi się one sprawdzają. Nie trzeba długo ich moczyć, naprawdę, jak dla mnie są ok. Do tego dodałam, słuchajcie, żeby troszeczkę podbić białko, koktajl niby białkowy, mango marakuja, całkiem spoko. Do tego mleko, jabłko starte na takich dużych oczkach i do tego cynamon. Także no micha naprawdę, słuchajcie, zacna. I na ciepło, bo <clears throat> tak jakoś miałam ochotę, a że dzisiaj jestem w domu, tylko zawiozłam młodą do szkoły i później ją odbieram, to mam możliwość zjedzenia ciepłej. Pewnie zostałabym w mieście, ale że na poniedziałek muszę być zdrowa, mur beton, no to chciał, nie chciał, troszeczkę trzeba się poświęcić. Także ja zabieram się za drugi posiłek. Swoją drogą polecam takie owsianeczki, naprawdę, słuchajcie, nawet na wyjście można sobie zrobić taką nocną owsiankę, wiecie, w lodówce i rano sobie ją tylko zjeść. <clears throat> Jeżeli nie chcecie na ciepło, naprawdę to jest świetna sprawa i mnie syci na dosyć długo. To ja, moi drodzy, postanowiłam, ponieważ troszeczkę zabrałam się za porządki, zrobimy denko. Troszeczkę mi się rzeczy uzbierało, więc nie przedłużając, zaczynamy. Słuchajcie, 3 dezodoranty, puściutkie, nie ma nic. Jak widać, sprawdzają się u nas właśnie te niebieskie. <coughs> <coughs> Przepraszam. Niebieskie i te. Swoją drogą muszę kupić kolejne, ponieważ już się nam kończą. Także tak. Słuchajcie, mydło Linda z Biedronki. Tutaj mamy jakiś malinowy zapach. Jak dla mnie mydło ok. Nie wysusza, nie podrażnia skóry dłoni. Nic dodać, nic ująć. Płyn micelarny. Jeju, młoda skóra. Nie tylko do młodej skóry, bo ja czasami też sobie gdzieś tam używałam. Fajnie domywa makijaż, chociaż tak jak wiecie bądź nie wiecie, jak ktoś jest nowy, ja tylko maluję rzęsy, więc rzęsy i powieki, więc tego makijażu jako takiego nie mam. Nie mam pudrów, fluidów, innych tam, wiecie, na twarzy, więc jak dla mnie jest ok. Moje dziecko sobie to bardzo chwali. Już ma też kolejną butelkę w użyciu. Słuchajcie, rzadko kiedy pokazuję takie chemiczne coś, ale te kostki, znaczy kostki, te takie, wiecie, no kostki w zasadzie, tak? No bo to jest no zawieszki, tak, do toalety. <clears throat> Jak dla mnie jedne z najlepszych to jest <laughs> Agent Max z Biedronki. Tutaj są 3 sztuki i jak dla mnie one są, słuchajcie, najładniej pachną, długo wytrzymują, także naprawdę są wydajne <clears throat> i ja je już od uhuhu i huhuhu dłuższego czasu stosuję. Softlan, płyn, nic dodać, nic ująć, słuchajcie, ja znowu się powtórzę pewnie i tak przy każdym denku, kiedy jest właśnie jakiś płyn niemiecki, ponieważ no kiedyś te płyny to były płyny, teraz już jak wiadomo są rozrzedzone, ale jak miałabym wybierać zapachy, to tylko niebieski, bo on no zawsze się sprawdza, słuchajcie. Tutaj mam olejek odżywczy pod prysznic Isany. Ja co prawda go pod prysznic rzadko kiedy używam. Już mamy kolejny w użyciu. Rzadko kiedy go używam, ale jeżeli już użyję, to mówię tak, do kąpieli to sporadycznie, głównie do mycia pędzli. Moje dziecko używa normalnie do mycia. Tutaj któraś z dziewczyn pisała w komentarzu, jak już jakiś czas temu pokazywałam też właśnie w denku, że pachnie rybą czy czymś tam, tak, jeżeli dobrze kojarzę. Nie, dla nas pachnie on normalnie, tak jakby to był krem Nivea. Ja co prawda mam teraz katar, więc za bardzo też tak nie czuję, ale dla nas cały czas pachnie ładnie, nie ma jakiegoś przykrego zapachu i tak dalej, także nie wiem, dlaczego akurat u Ciebie pachniało inaczej. Słuchajcie, teraz... O, tu już mi się coś przykleiło. Teraz serię, którą miałam i możecie zobaczyć na kanale, właśnie punktowe maseczki wypełniające. Tutaj była na szyję.
Tutaj była na bruzdy nosowo-wargowe i tutaj była na czoło. Z wszystkich trzech, słuchajcie, jestem zadowolona. Bardzo fajne doświadczenie. Co prawda ta na szyję to szczerze powiedziawszy trzeba by było po prostu leżeć i nic nie robić, żeby, wiecie, żeby po prostu no ona się nie ruszała, bo co się gdzieś schyliłam, to mi się odklejała i tak dalej. Także no pod tym względem akurat jest kiepska. Po prostu trzeba położyć się i zrelaksować naprawdę na całego. A ja nie zawsze mam czas i wiecie, i mi się chce po prostu leżeć. Nie lubię leżeć bezczynnie. Tutaj mam taką maseczkę. One były chyba z Sinsaya. Tak mi się coś kojarzy. Oczywiście takie, wiecie, malutkie są. Jak doczytam się, to Wam powiem. Może się doczytam. Zaraz. Wiecie co, ja nie mogę się teraz rozczytać po prostu. <clears throat> Ale bardzo przyjemna. To była maseczka z maczą. Bardzo przyjemna. Bardzo fajna skóra była twarzy po niej. Także ja długo, długo broniłam się przed tymi maseczkami. Używałam gdzieś tam, ale to tak wiecie. Ale naprawdę muszę przyznać, że jest bardzo fajna. Kolejną mamy maseczkę, którą już też znacie. Jest to maska z ekstraktem z zielonej herbaty. <clears throat> Z tych maseczek mam jeszcze chyba z 5 czy 4 rodzaje i wszystkie są dla mnie świetne. Bardzo dobrze się sprawdzają i Wam je gorąco polecam. Ja je kupuję w Rossmannie. Dosyć często też bywają na promocji. Słuchajcie. Tutaj z kalendarza adwentowego było do mycia. Bardzo przyjemne. W ogóle powiem Wam, że cała seria z tego kalendarza z Balei, naprawdę ja jestem pod wrażeniem. Pomadkę, którą mam. Mam ją dosyć długo, ale ja mam ją tak, wiecie, przy laptopie położoną i stosuję w domu. Po prostu jest obłędna. Jeżeli mogłabym ją gdzieś dostać, wiecie, tak stacjonarnie do kupienia, to z miłą chęcią bym kupiła, tylko nie wiem, czy właśnie ten rodzaj jest dostępny, tak wiecie, od tak sobie, coś mnie swędzi nos. Ale naprawdę te kosmetyki w tym roku zapachowo po prostu bardzo, bardzo przyjemne. Kolejne mamy płatki pod oczy. Były tutaj takie różowe płatki z kwasem hialuronowym i kofeiną. Bardzo przyjemne. Oczywiście polecam. I słuchajcie, <clears throat> ostatnie płatki pod oczy również. I muszę zrobić zapas, bo nie mam już w ogóle ani jednego opakowania. To są płatki z Perfekty. Także ilość zużytych, wiecie, też mówi sama za siebie.
Trzeba, jeżeli jest gdzieś, są gdzieś na promce, to dajcie mi znać, zaopatrzę się, ponieważ, tak jak mówię, nie mam już ani jednego opakowania, a szczerze powiedziawszy, dzisiaj te płatki by mi się bardzo przydały z samego rana, no ale że nie miałam niestety, no to nic nie nałożyłam, nie mam kompletnie ani jednego opakowania, czy to z Perfekty, czy z jakiejkolwiek innej firmy, nie mam w ogóle płatków pod oczy. W lodówce, ani nigdzie pochowanych. Także te naprawdę, słuchajcie, jeżeli jeszcze nie miałyście, dziewczyny, to Wam gorąco polecam. To są jedne z najlepszych, chyba dla mnie najlepsze, które miałam. Później mam Isanę na drugim miejscu, jeżeli chodzi o płatki pod oczy. Ale z Perfekty te fioletowe, zielone, z zieloną herbatą, takie cieniutkie one są, no po prostu są fenomenalne. Także tak. I co? Jeżeli chodzi o Denko, to by było tyle. Jeżeli miałyście cokolwiek z tych produktów i u Was się również sprawdziły, to dajcie znać. Jeżeli nie, to również dajcie znać. I co? I my widzimy się już chyba w porze obiadu, tak mi się wydaje. Chociaż, tak jak mówię, od wczoraj po prostu apetytu brak i tą owsiankę zjadłam, bo zjadłam, bo była ciepła, ale szczerze powiedziawszy, nie mam ochoty jeść. Zmykam teraz rozwiesić pranie. I takie u mnie jest kurowanie się. Po owsiance wpadają owoce, banan i truskawki. Coś bym zjadła z tej serii, wiecie, coś bym zjadła, ale nie wiem co. I też nie chce mi się przygotowywać. Słuchajcie, czuję się ciut lepiej. Kaszel odpukać przechodzi, ale wiecie co przyszło? Katar taki, że po prostu co się schylę, to wszystko leci. Także szkoda, że nie mam kiwi, bo kiwi to są witaminki. Truskawki to tak wiecie. No ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Mówiłam Wam dzisiaj w Denku, że nie mam żadnych płatków pod oczy, że wszystkie mi się pokończyły i faktycznie, a dzisiaj zajrzałam jeszcze do Rossmanna i kupiłam płatki, które widzieliście w Denku. Po 2,99 są. Wzięłam sobie 4 opakowania i plus do tego jeszcze, słuchajcie, te płatki, takie plasterki na krosty. Także jeżeli ktoś jeszcze, mówię, nie testował, to Wam gorąco polecam. I ostatnim posiłkiem miało być zupełnie co innego. Smażyłam kurczaka, miał być naleśniki z kurczakiem z sosem czosnkowym, ale szczerze powiedziawszy nie chce mi się robić. A przypomniało mi się, że mam jeszcze kiełbaskę. No, ostatnio na Instagramie u kilku dziewczyn widziałam takie, wiecie, już ala z grilla kiełbaski, więc postanowiłam wykorzystać to, co mam. Do tego bułka z dynią, ogórek, rzodkiewka i kawka. No i co? I tak prezentuje się prawdopodobnie już ostatni posiłek w dniu dzisiejszym. To ja, moi drodzy, już się z Wami pożegnam kawką. Zmykam, puszczę filmik. I co? I do łóżka kurować się.
Liczę na to, że jutro będzie dobrze, a pojutrze będzie już dużo lepiej. Słuchajcie, od 21 marca jest w ogóle fajna akcja na Instagramie, ale może dołączyć do niej każdy. Tak naprawdę kroki są ważne. Przez 20 dni robimy 200 tysięcy kroków, czyli to jest minimum 10 tysięcy kroków dziennie. Jest to do zrobienia, także jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. U mnie dzisiaj, słuchajcie, na razie 8 tysięcy kroków, więc jeszcze troszeczkę zostało. Niecałe 1900, 1800 mam jeszcze do zrobienia. Myślę, że zrobię do końca dnia. Teraz jeszcze wstawiłam pranie, więc czeka mnie przebieżka, że tak powiem, na piętro. Później z powrotem na dół, więc śmiało do końca dnia te 1900, 1800 uda się jeszcze zrobić. Także kochani, Wasze zdrówko. Ja dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, będzie mi bardzo miło. I my widzimy się jutro. Do zobaczenia, pa pa.